Cześć, nazywam się Alan Kondrusik, studiuję na Politechnice Białostockiej na Wydziale Elektrycznym. Aktualnie studiuję automatykę i robotykę. Jestem członkiem Koła Naukowego IO na Wydziale Elektrycznym. Poza studiami interesuję się elektroniką, inżynierią oraz projektowaniem w różnych programach inżynierskich. Mój pierwszy projekt z elektroniki zbudowałem jeszcze na poziomie moich poprzednich studiów. To były studia medyczne. Moją pierwszą drogą wyboru była medycyna, ponieważ w szkole miałem biologię rozszerzoną, matematykę też, z czego matematykę sam musiałem się uczyć, ponieważ byłem w liceum i na profilu psychologicznym. Po zdanej maturze dostałem się na studia medyczne, byłem szczęśliwy, bardzo cieszyłem się, kontynuowałem tą naukę. Podczas studiowania poczułem, że chyba to nie jest mój kierunek studiów, ponieważ zacząłem się interesować elektroniką. To był ten moment, kiedy najzwyczajniej siedziałem w internecie i zobaczyłem projekt z elektroniki. To był taki prosty układ tak zwanych ścigających się diod. On bazował na prostym układzie czasowym i liczniku. Kilka diod, kilka rezystorów, kondensatorów i układ działa. Wykonałem go, działa do tej pory, na szczęście nie wybuchł. I to sprawiło, że zacząłem lubić elektronikę, zacząłem widzieć w niej coś ciekawego, coś, co mnie zainteresowało. Więc skończyłem studia. Po pierwszym roku studiów przeniosłem się na Politechnikę Białostocką. Po zmianie kierunku studiów do tej pory zrobiłem kilka projektów z elektroniki, kilka mniejszych, kilka większych. Jeden z moich większych projektów to było zbudowanie samochodu RC zdalnie sterowanego w skali 1:18. Części, które zostały użyte do budowy tego samochodu, zakupiłem ze strony internetowej, dopasowałem je, zwymiarowałem i wszystko zostało poprawnie skalibrowane. Ten samochód mogę skategoryzować na dwie części. To będzie część mechaniczna i elektryczna tego samochodu. Część mechaniczna to jest bardzo podobna do samochodów prawdziwych, a dokładnie do elementów w tych samochodach, ponieważ mamy tam coś takiego jak dyferencjał, wały napędowe, piasty na koła, wał przenoszący siłę napędową do dwóch dyferencjałów, zębatki, łożyska, amortyzatory, wahacze, więc wszystko to, co jest podobne do budowy prawdziwego samochodu. Karoserię samochodu wykonałem z tworzywa sztucznego, jakim jest szkło akrylowe. Każdą część odpowiednio zwymiarowałem, uwzględniając geometrię samochodu. Następnie wymiary przeniosłem na program, wydrukowałem części i naniosłem na tworzywo sztuczne, które precyzyjnie wyciąłem oraz w końcowej fazie wymodelowałem przy pomocy gorącego powietrza. Część elektryczna natomiast jest to bardziej skomplikowana rzecz, ponieważ zawiera ona specjalistyczną elektronikę, którą musiałem jako początkujący wtedy dobrać w odpowiedni sposób. Zajęło mi to dość dużo czasu, ponieważ wtedy byłem w tym, można tak powiedzieć, zielony. Najważniejszą częścią tego samochodu jest silnik, ponieważ to on powoduje, że jest napędzany samochód. Jest to silnik bezszczotkowy, bezsensorowy, czteropolowy z poborem prądu do 24 A o mocy 300 W oraz współczynniku KV 4800 obrotów na minutę. Oznacza to, że przy wartości napięcia akumulatora 8,4 V, taki akurat mam w swoim modelu, mnożąc tą wartość przez 4800 uzyskujemy około 40 tysięcy obrotów na minutę. Silnik jest podłączony do regulatora ESC. Prąd stały w tym regulatorze wynosi 25 A, natomiast prąd chwilowy wynosi 100 A, czyli zapotrzebowanie przez silnik prądu jest stuprocentowo zapewnione. Jako zasilanie tego układu użyłem akumulator litowo-polimerowy o pojemności 1800 mAh z wydajnością prądową około 45 A, więc zapotrzebowanie całego układu jest zapewnione, w 100% nic się nie grzeje. Układ kierowniczy jest podpięty bezpośrednio do serwomechanizmu, który posiada moment o wartości 3,5 kg na centymetr, czyli przy trudnym podłożu samochód będzie stabilny i serwomechanizm bez problemu będzie skręcał kołami w lewo, w prawo, bez najmniejszego oporu. Prędkość tego samochodu to około od 50 do 70 km na godzinę. Jeżeli chodzi o taki mały model, to jest to wysoka prędkość. Wiadomo, przy wyższych prędkościach samochód ten staje się niestabilny, dlatego trzeba uważać. Z ciekawości obliczyłem, jaką prędkość daje mi zastosowana w tym modelu przekładnia mechaniczna. W rezultacie otrzymałem kilkunastoprocentowy zysk na prędkości pojazdu. Konstrukcję wybrałem metalową, ponieważ jest stabilniejsza, trwalsza i wydajniejsza od plastiku. Cały układ elektroniki dobierałem w ten sposób, żeby zapotrzebowanie każdego elementu na pobór prądu był wystarczający. Trudną sprawą było dobór akumulatora, ponieważ ważnym parametrem jest wydajność prądowa. Na szczęście udało mi się to zrobić. Dla początkującego jest to bardzo trudna sprawa. Mam teraz okazję przedstawić ten samochód na otwartych dniach Politechniki Białostockiej, które odbędą się 24 marca i wtedy będę przedstawiał ten samochód dla szerszej publiczności. Przedstawię jego budowę, sposób działania oraz jakie prędkości może osiągać taki model samochodu. Studia na Politechnice Białostockiej pozwoliły mi bardzo zagłębić się w elektronikę. Wiedza i technologia dostępna na Politechnice pozwoliła mi bardziej rozszerzyć swoją wiedzę na temat elektroniki i wdrożyć je w przyszłościowe projekty inżynierskie. W planach mam zbudować jeszcze większy model samochodu RC, który będzie wytrzymywał nawet najtrudniejsze warunki pogodowe. W przyszłości planuję rozwijać swoją wiedzę w zakresie elektroniki i programowania inżynierii i połączyć to z samochodami elektrycznymi, robotami przemysłowymi oraz w celach militarnych.